Cześć, siemanko widzowie, w kolejnym odcinku ze serii Gospodarze ze Szpakowa. Jak widzicie, znaczy, no nie widzicie, ale mogliście usłyszeć, bo by już Kuba się przywitał. Jestem sam, mamy już 1 lipca. I co ja dalej chciałem powiedzieć? A, mamy już 1 lipca, więc w dzisiejszym odcinku, z racji, że Kuby nie ma, to bo Kuba pojechał nam nowy sprzęcik załatwiać. Bo jak widzicie, mamy dużo pieniędzy, a pewnie ciekawi was, skąd mamy tyle pieniędzy. No, za mleko tyle dostaliśmy od naszych krówek, więc git. Kuba tam pojechał nawozy <clears throat> załatwiać i nasiona. I też może jakiś nowy sprzęcik, więc musicie się szykować. A ja właśnie tak pomyślałem, że z racji, że jest 1 listopada, lipca, sorry, że mi się myli, bo teraz w realu jest listopad, więc się myli mi. Kurczę, a tak musimy tutaj zajechać. Trochę źle układałem te belki właśnie. Trochę go nosi, tego Dojczyka. Kurde. O. Jak widzicie, źle ułożone belki, ale to trudno. Tam jednego sobie umieszamy i pojedziemy rozrzucać obornik <clears throat> na pola po tym po jęczmieniu. Więc no. Dobra, powinno już być pełne. Jak nie, to już nawet i tak mi się nie chce dosypywać. Jedziemy krówką dać. O, patrzcie, idealnie pełne. Jak coś, to takie duże obroty są, bo w końcu miesza. <clears throat> Dobra, jedź. Nie wiem, czemu ta belka tu stoi, ale stoi i tyle <laughs> mam do powiedzenia. O, tu nasze krówki są. <clears throat> To już wyłączymy paszowóz, a nie, musimy i tak włączyć. <clears throat> Co tam nie musimy sypać, bo <laughs> nie mamy wyjścia i tak. Nie wiem, czy nawet cały będzie trzeba im dać paszowóz, choć możliwe, ale nie jestem pewny właśnie. Nawet jak nie, to lepiej, to resztówkę pojedziemy cielaką. <clears throat> Cielaką wyrzucić po prostu.
O, widzicie, są <clears throat> resztę dla naszych cielaczków pojedziemy wysypać. Jak coś, to w tym budkach cielaków to my tylko dajemy siano, bo nam <clears throat> znaczy by się opłacało tam dawać tego, kurczę, wykręcić nie umiem. Opłacałoby nam się dawać <clears throat> paszowóz, tylko po co mieszać, jak ja wolę tam tylko sianko im dać same. Jak widzicie, już pootwierane wrota mamy. Tak jak myślałem, że będą się... O, to już byczki trochę podrosły. Mięsne, więc git. O, co za... Tutaj go gasimy. <clears throat> I pójdziemy teraz sobie do Ursusa. Obornik rozrzucać. Jak widzicie, tu nasze belki wszystkie są. Słoma jest na tym drugim gospodarstwie, znaczy się pierwszym dokładnie. O. Dwójka, ale idzie. Dobra. <clears throat> Tutaj jedziemy. Jak coś, to my nie sprzedaliśmy jęczmienia. Jęczmień sobie do silosów wysypaliśmy. No więc no. I <clears throat> teraz też jak rozrzucimy te dwa pola, nie wiem do kiedy w ogóle gnoju starczy, ale no. To pojedziemy jeszcze sobie, zobaczymy, jak to tam urosło w ogóle. <clears throat> Od razu Ursusem w sumie możemy pojechać, zobaczymy zresztą, bo to tam pójdzie. O, dobra, dobra. Tylko właśnie nie wiem za bardzo, jak tu odkąd rozrzucać, bo tym <clears throat> rozrzutnikiem jest ciężko wyczuć, ile trzeba jechać od miedzy.
Nie wiem, odpalimy go. A no, i git. Lecimy. Trochę chyba mogę w prawo jechać, ale nie chcę przesadzać, więc tam tak będziemy jechali. Trochę szybszy bieg wsadzimy sobie, bo trochę wolno jedziemy. A 13, 14 będzie git. Dookoła sobie najpierw rozrzucimy, wiadomo. I też tak myślałem, czy gnojówki nie dać, bo też mamy dużo jej. Jeszcze tutaj przez ten miesiąc się trochę naprodukowało wszystkiego, więc no. Więc zresztą zobaczymy, jak to tam w ogóle zrobimy, ale powinno starczyć w ogóle ten rozrzutnik cały na te dwa pola chyba. <clears throat> Zobaczmy sobie z perspektywy drona, jak to wygląda. O, tak gdzieś tu będzie trzeba jechać. Jak widzicie, dajemy mało kilo, bo tutaj właśnie słaba ziemia. Tak jak mówiłem, tutaj mamy ogólnie najsłabsze pola pod względem też ziemi. Dobra. Odpalamy rozrzutniczek i niech leci. Obornik. Tak tu gdzieś będziemy jechali. Chyba dobrze. A jak nie, to trudno. Tak na oko trzeba jechać. Nie wiem, może jeszcze trochę tam pojedziemy. Ale nie, bo to jest nierówne, to tam nie będziemy <clears throat> jechali. O kurczę, trochę pod górkę to ma ciężko. Ale to tam trudno. Znaczy to wiadomo, bo to w końcu też mało nie waży taki rozrzutnik. Dobra, tam tak rozrzuci, rozrzuci chyba. O kurde, nie zauważyłem słupa. Więc tak tu przejedziemy. Bok słupika. No dorzuci, chyba dorzuci. Jak nie, to trudno.
Kurczę, widzowie, musiałem tak spojrzeć z perspektywy drona, jak to tam wygląda. <clears throat> A ciekawe, kogo tutaj jest ten kawałek. Bo tu chyba kiedyś Kuba coś miał, tak mi się wydaje. Jak dobrze pamiętam, że Kuba coś kiedyś miał, ale nie jestem pewna akurat do tego, co gadam. Ale jak tak, to ciekawe, kogo to jest teraz. Bo jakby chciał, to ja bym kupił tak szczerze i połączył tutaj te dwa pola, ten las wyciął z Kubą. Więc było dobrze. O, tutaj już się zawrócimy. Dobrze, git jest. Dobrze jest. No i dobrze, akurat jeden rozrzutniczek na te pola. Dobra, wyłączamy i lecimy tam dalej. Już 10 odcinka minut. Jak szybko zajedziemy, to jeszcze jeden paszowóz mieszany właśnie. To by było można dla cielaków tam dać, bo trochę i tak mało im dałem, niż one potrzebują. Ale to nie ma problemu. Mogę i poza odcinkiem dać to właśnie. Ale właśnie tak pomyślałem, co ja sam będę robił tutaj akcję, złapię kamerę. Kuby nie ma akurat. A, w sumie widzicie, że pobelowane już wszystko. Wszystko dobrze porobione. Pozbierane już też belki zbieraliśmy. Przyjechaliśmy wtedy, co jeszcze tą ładowarkę mieliśmy, bo już nie mamy. Na dwa przyjechaliśmy, zebraliśmy. Ja tam Deutzem Kuba ładowarką, bo mu się naprawdę spodobała ta ładowarka. Ale jeszcze to nie ten czas na ładowarkę, powiem wam tak szczerze. Znaczy, można i zawsze kupić, tylko chodzi bardziej o pieniądze tutaj. Dobra. Złożyć trzeba i lecimy.
Czwóreczkę. I dajemy. I rura. O, już widzę, że tu do koszenia będzie. Tak tutaj, to i na tamtych polach pewnie. Tak myślałem, czy jeszcze pod koniec tego nie. Wiecie czego. Pod koniec czerwca nie kosić, ale pomyślałem, że nie będziemy jeszcze ruszali. Ale już patrzę, że pierwszego już wszystko ładnie wygląda, więc będziemy kosili. Teraz na rzepaczek pojedziemy, bo ten rzepak mnie bardziej ciekawi. Jak tam, czy on jeszcze ten? Czy jeszcze potrzebuje trochę czasu, czy nie? Kurde, to szkoda, że tej dzierżawy tu nie mamy właśnie. Tutaj by można było przeorać albo coś. Albo, nie wiem. O. Wyrzucimy go z biegu, bo po co nas to skasimy? Pójdziemy. Kurde, ale duży ten rzepaczek. To tak coś mi się wydaje, że nie no, gęsto jest. Tam nie będziemy chodzili, bo nic tu nie widać, ale czekajcie, sprawdzę ziarko. No, dobre jest ziarko. O kurczę, ja nie złożyłem tego rozrzutnika. To już jest dobrze. Odpalamy wszystko, światełka, koguciki. Komuś tam, kto to uprawia, to można trochę pojeździć, tam trudno. Dobra, lecimy tutaj. No i git. Daj mu, daj mu. Farma Adamu. Czy nie? Dobra. Tutaj pojedziemy dróżką, bo już ulicą, bo szybciej po prostu też w sumie będzie. Byśmy mogli ulicą, ale po co dłużej nam by miało się schodzić. Jak tu chwila, moment i zaraz dojedziemy.
Co tam ja jeszcze chciałem powiedzieć? A, to teraz na koniec odcinka od nowa sobie paszowóz pomieszamy. I tyle. Będzie w tym odcineczku, więc taki spontaniczny odcinek, bo go się nie spodziewałem tak szczerze. Ale taki trochę luźniejszy, tak trochę oporządki, bo jednak to niby taka obrządki, ale jednak nie obrządki, bo jednak rozrzucenie obornika było. Ale tak chyba właśnie nazwę ten filmik obrządki. Ale już poza odcineczkiem sobie wywiozę na te dwa pola, jeszcze gnojówką poleję tam, żeby też wszystkiego nie nagrywać, bo to może dla niektórych być wkurzające, że wszystko nagrywam, a nie dla których to jest fajne, że wszystko nagrywam, bo że nic nie robię poza odcinkiem, choć dużo już rzeczy jest zrobionych poza odcinkiem, tak jak co tam poza odcinkiem, nie wiem w sumie, <laughs> a bele pozbierane. No na odcinku zbieraliśmy już bele, więc no. Więc pomyślałem, że po co mam bele zbierać, jak no za bardzo tak szczerze nikt nie lubi oglądania bel chyba. Znaczy zbierania bel oglądać. Tak mi się jedynie wydaje, ale mi się wszystko może wydawać. Dobra, odpalamy paszowóz, ale on dymi. Ale tak do tego, znaczy do tego do dymienia to nie został kupiony, ale właśnie taki się Kubie podoba, jaki jest ten MTZ-cik. Bo to jest MTZ, a nie Belarus. Choć może mi się wymsknąć Belarus, bo ja tak naprawdę w tych ciągnikach to nie widzę różnicy, czy MTZ, czy Belarus. Po prostu ciągnik. Znaczy po prostu Rusek i tyle. Nie wiem, czy MTZ, czy Belarus, choć no to jest MTZ. Ale kurczę, nie udało mi się trafić. Choć nie widzę różnicy w takich tych ciągnikach. Ja tam nie widzę na przykład w Belarusie czy w MTZ-cie. Choć też, znaczy miałem styczność w realu z Belarusem i no MTZ-em też.
Ale to taką styczność, że widziałem po prostu. Tam nie siedziałem, nie jeździłem, <clears throat> ale widziałem. Więc no, tak, tego typu. O kurczę, ale to dziwacznie wziąłem. No i dobra. O kurczę. No i git. Co tam? A, jeszcze tego weźmiemy. Łyżki, kiszonki, tylko tu się wykręcić właśnie też. Kurde, ale to tak wygląda brzydko, że aż na to nie chce się patrzeć, jak przyjeżdżam, ale niestety moja wina i tyle. No i giciur. Pełna łyżka. Oj, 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 oj. Dobrze, trochę go nosi. Ale... Oj. Powiem wam, widzowie, że ten Dojczyk to dobra sprawa, ale do tura to nie jest taki też jakiś za dobry, bo trochę go nosi, ale to jednak no dużo mieści ta łyżka, więc w sumie się nie dziwię. No dobra, widzowie, to co? My kończymy ten odcineczek. Trzymajcie się do następnego. Cześć!